Kamil Stoch, Maciej Kot, Dawid Kubacki i cała plejada gwiazd siatkówki, byłych i obecnych reprezentantów Polski znów zagościła w Szczecinie. Wszystko za sprawą siatkarskiego meczu gwiazd. Bilety, cegiełki wykupiono w niespełna dwie godziny, za co w imieniu Zachodniopomorskiego Hospicjum bardzo dziękujemy.
Gwiazdą numer jeden był oczywiście mistrz świata Kamil Stoch, który w tym dniu świętował dwudzieste szóste urodziny i jak twierdzi, lepiej spędzić ich nie mógł.
No i mam nadzieję, że, że, że swoją wizytą e, my jako sportowcy mogliśmy e, przysporzyć tym dzieciom trochę radości, trochę uśmiechu. To jest, to jest dla nas e, najważniejsze.
Chyba mi to pomaga, bo jest to dla mnie też jakaś dodatkowa motywacja, bo wiem, że jeżeli będą wyniki, to zostanę zaproszony tutaj. Chociaż w sumie w zeszłym roku powiedziałem, że nawet jak mnie nie zaproszą, to i tak przyjadę.
Poważne granie to początek pierwszego seta. Skoczkowie mimo sporej różnicy wzrostu doskonale radzili sobie na siatce.
No, słowo hospicjum otwiera wiele serc. Kamil i skoczkowie zawsze nam pomagają.
Później na parkiecie pojawiły się Izabela Bełcik, Katarzyna Mróz czy Anita Kwiatkowska. W kolejnym secie Daniel Pliński musiał ratować kolegę. A pod koniec na boisko wciągnięto nawet panią fotograf. Naszego operatora z kolei zastąpiła Joanna Mirek.
Sebastianie, witamy serdecznie. Jak panu się podoba zabawa?
Rewelacyjnie. Najlepsi, najlepsi kibice na świecie.
W trzecim secie Daniel Pliński chciał zaskoczyć mocną zagrywką z trybun. Na boisku nagle zrobiło się zbyt ciasno, dlatego Kamil Stoch został sędzią liniowym. Z minuty na minutę było coraz weselej i coraz luźniej, a rozbawiona publiczność mocno dopingowała swoich faworytów. Co ciekawe, w tym dniu każdy mógł zostać gwiazdą. Udział w meczu można było wylicytować i w taki sposób zagrał w nim kucharz Michał Wiśniewski.
Koledzy, narzeczona, przyjaciele. Zdążyli się i mnie tutaj wrzucili, jestem ze wszystkimi, gram. Dziękuję.
A wszyscy zagrali między innymi dla siedemnastoletniego Mateusza. Chłopiec od dziesięciu lat rozgrywa własny mecz, mecz z chorobą. Wizyta sportowców w domu sprawiła, że przez chwilę walczyli wszyscy razem.
Skoczek skacze, żeby jak najdalej skoczyć i zwyciężyć, siatkarki, żeby jak najwyżej obronić i, i tam wbić tą piłkę. Tak my każdego dnia walczymy o każdy dzień życia.
Ci, którzy już raz pomogli, chcą pomagać dalej i za rok obiecali, że stawią się w komplecie na meczu i u dzieci.
Niestety my, ludzie, czasami nie doceniamy tego, co mamy i czasami warto przyjechać, odwiedzić tych wspaniałych ludzi i wtedy się okazuje, jak trzeba doceniać nasze życie.
W tym roku zebrane środki Zachodniopomorskie Hospicjum dla Dzieci i Dorosłych przeznaczy na zakup nowych respiratorów. Dzięki ubiegłorocznej akcji chory Mateusz może z respiratora korzystać w domu.
Może też się podłączyć.